Wczoraj byłem w Browarach Warszawskich i jedna rzecz mnie naprawdę urzekła. Jak normalnie wchodzę, Browary Warszawskie to jest miejsce, gdzie jest skupisko po prostu różnych restauracji czy knajpek. Jestem przy wejściu do tego miejsca, do tego takiego ala placu, tam się schodzi schodami. I do, podchodzi do mnie, zaczepia mnie pewna osoba. No, normalnie zaczepiałem, po prostu proponują, żeby coś tam zachęcić, żeby zachęcić kogoś do wejścia do ich restauracji, prawda? Nic zwyczajnego. Ale widać, że została wyszkolona. Dobry sprzedawca i podeszła do tego trochę w oklepany sposób, ale jednak mimo wszystko powiedziała to w taki sposób i podeszła to na tyle ciekawie tego tematu, że nie dość, że zachęciła mnie, to jeszcze tam rzeczywiście wszedłem, ale co zrobiła? Podeszła, bardzo miła pani, zaczepiła, coś tam porozmawiała, nie była nachalna i zaproponowała piwo darmowe. Napisz klient w komentarzu jeszcze, jeżeli jesteś zainteresowany, abym pozyskiwał dla ciebie klientów.